Historia Polski w latach tysiąc sto do tysiąc sto pięćdziesiąt. Oczywiście zapraszam na wcześniejsze materiały. Z biegiem czasu pojawią się kolejne, tak najczęściej co pięćdziesiąt lat, ale od początku. Do roku tysiąc sto drugiego panował Władysław Herman, a rok tysiąc setny, tysiąc sto pierwszy to, można powiedzieć, pozbycie się przez część tych najwyższych warstw palatyna Sieciecha, który w rzeczywistości sprawował władzę. Na, po śmierci Władysława Hermana w latach tysiąc sto drugim do tysiąc sto siódmym równolegle władali jego synowie Bolesław Krzywousty oraz Zbigniew. Po śmierci Władysława Hermana państwo polskie zostało podzielone właśnie pomiędzy tych dwóch braci. Małopolska i Śląsk należał do Bolesława, a Wielkopolska i Mazowsze do Zbigniewa. Oczywiście, chociaż te stosunki były, powinny być pokojowe, to oczywiście cały czas dochodziło do nieporozumień. Żaden z braci nie chciał być, można powiedzieć, tym słabszym, każdy z nich chciał władać całym krajem. Na przełomie roku tysiąc sto siódmego i tysiąc sto ósmego Bolesław pokonuje Zbigniewa i go po prostu wygnał z Polski. A w tysiąc sto dziewiątym roku następuje odparcie ataku cesarza Henryka piątego, który interweniuje w sprawie Zbigniewa. Bolesławowi udało się omijać większej bitwy, atakował tylko tak z zaskoczenia. Cesarz Henryk piąty nie zdobył też pomimo usilnych starań żadnego z większych polskich miast i musiał się wycofać. Rok tysiąc sto jedenasty to rozejm Zbigniewa i Bolesława. Zbigniew wraca do Polski, ale Bolesław Krzywousty wcale nie ma zamiaru dotrzymać rozejmu. Oślepia Zbigniewa i Zbigniew w końcu umiera. W tysiąc sto dziewiętnastym roku udaje się zdobyć Pomorze Gdańskie, a w tysiąc sto dwudziestym pierwszym roku schołdować Pomorze Zachodnie. Lata trzydzieste to problemy, spore problemy i kościelne, i państwowe, i w polityce międzynarodowej. W efekcie piętnastego sierpnia tysiąc sto trzydziestego piątego roku Bolesław Krzywousty składa hołd lenny cesarzowi na zjeździe w Merseburgu. Dzięki temu następuje regulacja stosunków z Czechami i z Rusią oraz odzyskanie niezależności przez polski Kościół, co jest bardzo ważne. Około tysiąc sto trzydziestego trzeciego roku powstaje testament Krzywoustego, tak, tak zwany testament Krzywoustego, który wprowadza zasadę senioratu. Synowie króla dostają, władcy dostają swoje dzielnice, a najstarszy z nich jest seniorem i można powiedzieć zarządza całym tym organizmem państwowym. Bolesław Krzywousty umiera w roku tysiąc sto trzydziestym ósmym.
Wówczas właśnie wchodzi w życie ta ustawa sukcesyjna. Władzę mieli sprawować najstarsi przedstawiciele rodu. To początek rozbicia dzielnicowego. Najstarszy z synów, Władysław, dostaje Śląsk, ziemię lubuską oraz dzielnicę senioralną. Był on odpowiedzialny za politykę zagraniczną, ale też za, można powiedzieć, sądzeniem pozostałych braci. To on miał rozwiązywać konflikty pomiędzy pozostałymi członkami rodu. Ale już w tysiąc sto czterdziestym szóstym roku bracia wygnają właśnie Władysława, czyli Władysława drugiego. W tym też roku następuje najazd cesarza Konrada trzeciego. Po Władysławie drugim władzę przejmuje Bolesław Kędzierzawy. I z biegiem czasu oczywiście pomiędzy braćmi, pomiędzy tymi, można powiedzieć, dzielnicami dochodzi do coraz większej ich ilości kłótni i to rozbicie dzielnicowe, można powiedzieć, wchodzi w życie. Polska przestaje być jednolitym organizmem, a dzieli się na szereg księstw, regionów, które mają inne cele, inną politykę i każdy z władców tych dzielnic dąży do uzyskania jak największej władzy, nie dbając oczywiście o ogólny interes Polski. To rozbicie dzielnicowe jest czymś bardzo negatywnym, o tym jest materiał na kanale o rozbiciu dzielnicowym, ale musimy pamiętać, że to wprowadziło szereg, można powiedzieć, konfliktów, zmian, ale o tym później w kolejnych materiałach. Na dzisiaj dziękuję, zapraszam na wcześniejsze materiały, na późniejsze. Do usłyszenia i zobaczenia ponownie.